O, pan Miel.
O, Marzena!
A co pan tu robi?
A co mam robić, gdzie mam być? Umawialiśmy się do naszego pokoju zwierzyń. Tak tu, to tylko w górach jest.
Opalałam się kiedyś w górach?
Wiem. Co chcesz mi wyznać?
No ja mam taki mały problem ostatnio. No bo jakby cały czas, bez przerwy, nieważne gdzie jestem, czuję czyjś wzrok na sobie. No ja nie wiem czyj. No i to cały czas. Nawet jak jestem na wakacjach. No w górach, w Loret.
W Hajduszo, Boszlo, w Szofok, Kasprowy, Łomża. Ty, Marzena, a ty zauważyłaś tego kogoś kiedyś?
No tak, tak. Znaczy nie. Oczywiście, że nie. Ja czasem specjalnie się mylę, żeby zobaczyć, czy ty mnie słuchasz w ogóle. Ale ja go czuję. Ten jego wzrok cały czas. Nawet teraz, tutaj.
Marzena! Może to fajny chłopiec. Wiesz, taki filantrop, prozaik, czasem też autysta.
No ja nie mówię, że nie. No ale taki man. To musiałby się dla mnie jakoś tak postarać.
Co by musiał zrobić, żeby Marzena była marzona?
No ja jakoś bardzo wymagająca to nie jestem. No ale coś by się przydało. Coś takiego specjalnego, nie wiem. Może jakiś czar z Pandorki? Albo jakaś solarka, superka, komentarz gdzieś tam na Facebooku, bo na razie to tylko ten taki stary od Gośki z informatycznej komentuje. No, czasem Horbi. No, albo nie wiem, co innego. O! Coś z mango?
Dobre.